Dlaczego warto kupić moją książkę o efektywności osobistej? Moja książka nie jeden raz Cię zaskoczy. Dowiesz się z niej między innymi, że staranne planowanie dnia jest bez sensu. Perfekcjonizm jest marnowaniem czasu. Stres jest Ci niezbędny do życia i może być zdrowy. To nie stres Ci szkodzi, tylko Twoja negatywna reakcja na bodźce stresowe. A najskuteczniej przekonujesz kogoś, jak nie chcesz go przekonać. Ale ostrzegam, książka jest droga. sześćdziesiąt cztery złote dziewięćdziesiąt groszy. Dlatego dobrze się zastanów, czy opłaca Ci się ją kupić. Policzmy. Minimalna stawka godzinowa wynagrodzenia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wynosi osiemnaście złotych trzydzieści groszy. Jeżeli na początek zaczniesz stosować tylko samą pierwszą z sześćdziesięciu praktyk zawartych w książce, to zwiększysz swoją produktywność o co najmniej czterdzieści pięć minut dziennie. A to oznacza, że książka Ci się zwróci już w pierwszym tygodniu, a od drugiego tygodnia zaczniesz na niej zarabiać i to bez podatku. Nie chcesz kupować kota w worku? Bardzo słusznie. Napisz do mnie, a wyślę na Twój adres mailowy bezpłatną próbkę książki. Nie chce Ci się czytać? Nie ma sprawy. Wyślę Ci zaproszenie na mój bezpłatny webinar, który przybliży Ci tematykę książki. Serdecznie zapraszam.